A obecnie będziemy grać w Projekt Szczur, czyli grę tworzoną, można powiedzieć, przez Gimpera. Zobaczymy, z czym to się je. Bo aż tak dużo o tym nie wiem, ale mówię, jest to głośne, więc no. Zaraz zagrasz demo gry Magin projektu Szczur. Zawiera ono fragment historii oraz jedną walkę. Naszym celem jest przede wszystkim przedstawienie koncepcji na grę. Część mechanik nie została jeszcze zaimplementowana, a niektóre są w przebudowie. Kilka błędów też się znajdzie, ale nie powinny one zepsuć rozgrywki. Miłej zabawy. Czy wszystkie gry są za te dema? Tak, możesz sobie pobrać.
To nie są gry darmowe, tylko wersje demonstracyjne, proszę Państwa.
Tak, dokładnie. Siema pomarańcze, może trochę ciszej jeszcze dam. Dobra, może będzie dla was trochę lepiej, bo ja i tak to słyszę za głośno, ale u was może będzie trochę lepiej. Czy będzie jakiś RTS?
Tak.
Też na szybko myślę, coś tam powinno być.
A nie, bo Dwarfheima też nie ma.
No właśnie, niektóre gry, które miały być co najgorsze, niby są, ale nie da się ich pobrać i twórcy twierdzą, że tam przez przypadek się znaleźli, ale to trzeba się było samemu zgłosić do Steama, więc to jest takie dla mnie podejrzane, no ale dobra. Więc znajdujemy się w grze Projekt Szczur. Widzę, że już można wspierać na Kickstarterze. Dobra, no to lecimy z tematem w takim razie. Siema WZR, witaj Max. Pełna rozgrywka nas interesuje jak najbardziej, im więcej się dowiemy, tym lepiej.
Now, baby, hear my story, be still, try to sleep.
I będę śpiewać.
In my arms you're safe, don't worry, you will not lose me.
Witaj Franek Kimono. Witaj Bujaka.
Hush now, baby, listen closely, Haven is outside. If we wait, he'll miss our doorstep. Now we have to hide.
Mom, I think I need my medicine again.
Mamo, chyba znowu muszę wziąć leki. Nie wiem, czy muszę to czytać w sumie. Jak są napisy po polsku, to może <laughs> olejmy temat czytania tego. Grasz jako Toln. Aby się poruszać w prawo i lewo, używaj A oraz D.
Mom!
Dobra. Właśnie dostałeś kartę, aby zdobywać nowe, podejmuj interakcję ze światem. Okej. Interaktywne elementy otoczenia podświetlą się, gdy najedziesz na nie myszką. Kliknij mnie, aby rozpocząć interakcję. Tu jest pasek powiadomień, wyświetla aktualny cel zadania. Dobra. Tutaj możesz sprawdzić swoje karty, znajdziesz tu również inne zakładki. Tu masz swoje ekwipunek, klikając przedmioty możesz je podnosić. Dobre, dobra, teraz idź i weź swoje leki. Dobra. Idź do mamy po leki. Coś tu jest ciekawego?
I wish I could go back to the castle already. I wonder how Dad's doing.
Okej.
Czy tutaj są ogólnie pewnie poukrywane smaczki dla fanów.
You won't help me, will you, doggy?
Dla fanów Gimpera. Ja aż tak zaznajomiony nie jestem niestety. Czy tam coś jest? Coś tu jest.
Music box from Uncle Serrera. I wonder if I'll be allowed to keep it.
Dobra. Właśnie, możemy sobie sprawdzić. Bo tutaj oczywiście walka odbywa się przez te jakby talie. Ale to myślę, że już w czasie walki możemy sobie popatrzeć na te karty. Wyruszając z zamku, Tolen nie wiedział, że pobyt w mieście zajmie prawie miesiąc. Nie zdążył nawet pożegnać się z ojcem. Większość zabawek została w jego komnacie. Chciał już wracać. W kamienicy trudno mu było zasypiać. Pewnego dnia Tolen wybudził się z krzykiem. Znów śnili mu się harwanie. Zawsze, gdy tak się działo, matka kazała mu brać specjalne leki. Iść do mamy po leki. Okej. Witam. Nie jest za głośno według ciebie? Nie, okej. Bo ja ściszyłem na OBS-ie.
Are you here?
Jesteś tu? Kurde, korale.
Necklace from Dad. Mom never leaves without it.
Okej. Przeszukaj pokój.
She started drinking. She must have gone to the tavern.
Obecnie gramy w Projekt Szczur, czyli grę, którą tworzy Gimper.
That's bad. I hope she has the rest with her.
Tu coś widzę jest. A, tu są jakieś listy jest.
Huh. Let's meet tonight. It will be done by the morning. Your S.
Jak to nawet po polsku jest napisane w sumie. Ciekawość, obawa. Wybierz nastawienie, wpłynie to na stan twoich emocji. Aha, bo właśnie, bo tutaj mamy emocje i jesteśmy obecnie na poziomie równowaga. Emocje mają znaczenie przy wyborach fabularnych, budowaniu talii oraz w walce.
Projekt Szczur należy do gier przygodowych, niezależnych RPG, brutalność, tutaj wiem też strategicznych też. No ogólnie, bo to jest...
No wiecie, walka będzie tutaj turowa zapewne, więc no to jest strategiczne myślenie wchodzi.
Ale jest historia, gdzie jest główną jakby nacisk na historię jakąś.
Ciekawość, idźmy w ciekawość. Kim jest S?
It must be a message for Mum. Who's S? What does he want from her?
Nowa karta, determinacja. Dobra. Czyli zdobywamy karty przez podejmowanie decyzji, a te karty oczywiście są potrzebne do walki. Wyjdź poszukać mamy. Waga stara nadlatuje.
She must have left not so long ago.
Ale trochę ciszej grę? To jednak jest za głośno czy nie?
No może delikatnie, dobra, to jeszcze możesz delikatnie ściszyć.
No, dałem trochę ciszej.
Trzymaj shift, żeby biec. Wszystkie interakcje na zewnątrz oznaczone są tym symbolem. Kliknij tutaj, żeby kontynuować. Okej. Sprawdź w karczmie. Możemy jeszcze sobie sprawdzić talię. Sobie popatrzę, może jednak strach. Nakłada na gracza skupienie. Dodaje blok za każdą kolejną użytą kartę 3 punkty. Zadaje obrażenia 7 punktów. Czy długo tu jesteśmy? Nie, stream się zaczął o 17 równo. Więc nie jesteśmy długo, zdecydowanie. Jak można prosić o ciszę, gdy taka piękna muzyka leci? A nie wiem, nie wiem.
Mom's ribbon?
Wstążka mamy. To niezła wstążka. To kurde zlecenia wiedźmińskie są? Dobra. A można było iść w drugą stronę? Pójdźmy w prawo. Uuu, ładny domek z różami. Uuu, dzień dobry.
Oh, honey, we are closed for today.
A nieźle.
What are you doing here, kid? It's the middle of the night. Flee.
I'm looking for my mom.
Everybody's looking for something. Trust me.
Mogę się wystraszyć, że to ona jest matką. Tam nie możemy zaglądać. Tu coś widzę jest. Garść piasku ogłusza przeciwnika. A, bo my mamy... <clears throat> Przepraszam, napar leczniczy, w domu znaleźliśmy. Przywraca zdrowie 30 punktów.
Witam, Robercie.
Witamy, panie Robercie, witamy serdecznie.
I don't like it here. I'd better go back and check the inn.
Oj tam, nie pitol, co tu może złego się stać? Teraz umrzemy. Świnia! Coś słyszymy. U, tu ktoś jest. Siema, będzie walka? Umrzemy głupio? Elo? Oj. Ja nie wiem, czy... <laughs> A, trudno. Sprawdźmy, co się stanie.
Na śmierć to jest, bym powiedziała.
<laughs> Właśnie nie jestem przekonany, czy to tylko oznacza, że będzie walka, czy to oznacza, że umrzemy. Dobra. Nie da się zapisać niestety. A jest, dobra, kurde, jest volume. O Jezu, dobra. Tak. Już zostawię może to volume.
Nie, troszkę możesz jeszcze delikatnie.
Jest volume.
Ojejku, ale tak widzę.
Tak w połowie to tak strasznie wyłączyło już praktycznie ten dźwięk.
No, do tej pierwszej takiej kreseczki maksymalnie.
Dobra, ja jednak jestem małym chłopcem, ja się cykam, wiecie? Ja się jednak cykam. Lecimy do kar matki potrzebuję. Matka mnie ochroni. Nie chcę głupio zginąć. O, czekaj, już coś jest. Ta coś chrapie. Idziemy dalej.
Cultists! You won't let me in 'cause of Wolf Day, huh? I'm not.
Siema.
Just you try to stick a beard outside, spuds.
Eh?
I
I want to get in. Would you step aside?
Będzie Tiger Knight. Muszę zobaczyć.
You think you're special, huh?
Zobaczymy. Witamy, Joey.
Nobody's getting through unless I get in.
Not in this state you won't.
Tak, Desperados 3 jutro będzie o 19.
What did you say, you little shit?
Nie będzie.
Co nie będzie?
To nie jest demo.
Yeah, keep drinking, Creighton.
A, tam coś, dobra. Bo tak mówię Desperados 3, mówię, że jutro będzie o 19, a tak od razu nie będzie. <laughs> Więcej się tej wody opić żłopie. Okej, i to tyle? Mogę tam wejść? Nie za bardzo. Co to znaczy to coś u góry?
Didn't I tell you to fuck off? Didn't I?
A, okej, czyli wiemy... <laughs> Tak, dobrze. A dobra, przynajmniej dobra. Ej, dostałem kartę za to! Czyli może w tej grze chodzi o to, żeby nie no.
Déjà vu to jest jakieś.
Może chodzi o to, żeby umierać? No dobra.
Mum?
Czyli wiemy, że tam jednak jak jest trupia czacha, to jednak nas nie powinno to interesować. Czekajcie, gdzieś tu był proszek teraz. A nie, już mamy ten proszek. Czy przedmioty zostają? Okej, dobra. Nie wiem, czy muszę jeszcze raz w interakcję wchodzić z tym wszystkim.
Fucking cultists! You won't day, huh?
Teraz, ale z nim muszę gadać jakby.
I'm not
No, tu jest okno.
Too high.
just you try to stick a beard outside, spuds.
I wouldn't squeeze in there anyway.
Dobra. Co tam mamy? Kamień. Zadaje obrażenia.
Of course. Locked.
Locked. Dobra. Tu coś ciekawego jest?
Oh, right. Innkeeper hasn't bricked up the pantry yet. Maybe through here?
O nie! Szczury! Wojska szczura atakują, mój panie. Dobra, teraz będzie walka. O bogowie, walka. Czeka cię walka ze szczurami. W trakcie swojej tury kliknij raz na kartę, której chcesz użyć, a następnie kliknij na wybraną postać. Okej. Tak samo używasz przedmiotów. Ej, czemu mi proszek zabraliście? Miałem proszek, jak kurde, jak nic miałem proszek. Karty dzielą się na ataki, umiejętności obrony, transfery esencji oraz negatywy. Okej. Różnią się również ze względu na rodzaj, istnienie, esencja, neutralne, negatywne. Każda karta kosztuje punkty akcji, no to jest wiadome. Karty istnienia oraz esencji mają koszt emocjonalny wyrażony przesunięciem na osi emocji. Twój stan emocjonalny jest odzwierciedlony na osi emocji. Ścieżka esencji zwiększa regenerację esencji, natomiast ścieżka istnienia zwiększa obrażenia. Umieściliśmy tooltipy przy wszystkich ważnych elementach rozgrywki, wystarczy, że najedziesz na nie myszką. No to luz.
Właśnie bym powiedziała takie połączenie Slay the Spire z Darkest Dungeon.
No, coś ten deseń, można powiedzieć. Tu są twoje punkty życia, esencji oraz bloku. Regeneracja punktów esencji jest powiązana z osią emocji. Punktów esencji używasz, blokując je na przeciwników. Blok utrzymuje się przez jedną turę.
Okej. Każda tura rozpoczyna z 3 punktami akcji. Transfer esencji na przeciwnika odblokowuje dwie specjalne umiejętności, aktywujące się kolejno po piątym i 10. punkcie esencji. To nie jest live? Nie, to nie jest live, Piotrze. To jest premiera, wiesz? Ale ja wiem, co ty byś pisał na tej premierze i w tym momencie właśnie mówię, że do ciebie, że to nie jest live. Tutaj możesz sprawdzić intencje przeciwnika. W trakcie swojej tury najedź kursorem na ikonę, aby otrzymać podpowiedź na temat kolejnej akcji przeciwnika. Naciśnij ten przycisk, aby no zakończyć turę. Dobra, powodzenia. Dankeschön. Dobra, wyjdź. Jaki ten szczur, kurde. Czarny szczur i szary szczur. Dobra. Mają po 50 żyćka. Eksplozja esencji zadająca obrażenia 30. Kontrola umysłu. Wykorzystaj zaplanowaną akcję przeciwnika na siebie lub wroga. I ten ma chyba to samo. Dobra, pula kart 9. Mamy 100 żyćka, mamy punkty esencji. Tu są punkty bloku. Regeneracja esencji. A, czyli nasza równowaga. My jesteśmy tutaj. Czekajcie, bo... Czyli rozumiem, że jak jesteśmy tutaj, to mamy regenerację esencji na 3 i zwiększenie obrażeń na 2. Dobrze chyba rozumiem.
Nie będzie Helltaker.
Nie, nie będzie. To nie jest demo. Gramy w demo, a nie w gry, które już wyszły. Kamień zadaje obrażenia 10 punktów. Garść piasku, no dobra. Uderzenie esencji. Transferuje esencję 2 punkty, zadaje obrażenia 5 punktów. Koszmarne wizje. Transferuje esencję 3 punkty, nakłada na przeciwnika strach. Postawa boja dodaje blok.
Witam, Kariszu.
O, witamy, Karaszu. Co tam u ciebie? Zadaje obrażenia 7 punktów. Wściekłe uderzenie, nakładam przeciwnika ogłuszenie. Dobra. To weźmy prosty atak. A, bo czekajcie, bo tutaj jest użyję średniego ataku, a ten ma użyję średniego bloku. Może się czarnego szczura wpierw pozbądźmy. Prosty atak na czarnego szczura. Dobra. I teraz tak, mamy też 3 esencji, więc 3 punkty esencji, nakładam przeciwnika strach. A sprawdźmy to na szarego szczura. Strach. Przy transferze przyjmuje więcej esencji 1 punkt. Okej. Nakładam przeciwnika ogłuszenie. To w sumie byłoby dobre, może na tego grubasa. Zestunowany na jedną turę. Okej. No tutaj byśmy dodali jeden punkt akcji. Nie mamy już esencji.
No dobra, jakbyśmy wzięli, zakończyli turę teraz.
Czy możesz się nieco w prawo przesunąć?
Ale coś zasłania wam? Tak w sumie na kilka tur.
Twarz szczura.
No dobra, mogę wam się przesunąć, bo tak zostawiłem po Desperadosie. Mogę się tu przesunąć, to widzicie wszystkie karty teraz, proszę. Specjalnie dla was. Witamy Janek Gamer. Jakie gry będą testowane? Różniaste. Po tej będzie Gloria Victis na pewno od razu. 2 punkty akcji, zadaje obrażenia 8 punktów, nakłada na przeciw... O, osłabienie. Dobra, spróbujmy. Osłabienie na niego wrzucić. Otrzymaj większe obrażenia. Tylko czy mamy co tutaj... U. Dawaj na niego jeszcze. O kurde, jak wyskoczył.
Co to za szabelka?
Pęd, większe obrażenia, 2 punkty. No taką sobie... Właśnie, skąd ty w sumie tu masz? Déjà vu. Kolejne karty zagrane w tej turze wrócą do ręki w nas. Kurde, mogłem na samym początku już, jak głupi jestem. Teraz to już... Paparapa. Paparapa. Dobra, no to weźmy to mimo wszystko. Na siebie, rozumiem? Dobra, déjà vu, uderzenie esencji.
Nie masz już esencji?
Już mam 3.
To naciśnij może po prostu.
A, bo to jest punkt akcji. No tak. To wykorzystuję punkt akcji. W tym momencie tak naprawdę już wiele nie zrobię. Tamten się blokuje tylko. Blok na sojusznika jeszcze poszedł? A, popatrzmy może, czy nie mamy czegoś na samym początku, co nie powinno pójść. Ale nie, tu są same już ataczki. Dodaję blok, 5 punktów, dodaję... Znaczy, ten blok nie jest nam potrzebny na razie, jak one tutaj nie atakują. Krzysztof, dzięki za suba. Witamy, Xardaso. Zadaję... No dobra, weźmy osłabienie na chłopa. Tylko że to no właśnie ten pancerz mu tak naprawdę spychamy teraz. Dobra, są 2 punkty akcji znowu. Znaczy może się stakować. Sprawdzimy to osłabienie. Tak, znaczy no... Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnej turze. Ale już nie mam punktów akcji, więc już nic nie zrobię tak naprawdę.
Darmowy dema to dobre dema. A tam powodzenia w ogóle Kariszu w przeprowadzce.
Gdzie się przeprowadza?
Nie napisał gdzie.
Mógł napisać. Dzień dobry, wasza wysokość. Słyszę, ale nie widzę, ale dziękuję za suba. Transferuję esencję 3...
Pan Drzewo.
Dzięki za suba. Transferuję esencję 2 punkty. Dodaję... A, weźmy sobie to. Mamy teraz 4 punkty. Walnij go. Dobra. To zwykłym atakiem. No dobra, tego zabiłem bez problemu. Te szczury tutaj nic ciekawego nam nie robią na szczęście. Tutaj strach, ogłuszenie. Dobra, weźcie ogłuszcie. Znaczy weź ogłusz tego jednego.
Co to za gra?
Projekt Szczur. Obecnie gramy sobie. Dobra, nałóż strach na niego. Niech się nasz szczur boi. Och, się rzucił. A, czekajcie, bo tutaj mamy zatrucie. Zadaje obrażenie za które 10. O kurde, o ty panie.
Masz dwa zatrucia przede wszystkim.
O ty panie.
Na Pomorskie, tak około 100 km od Gdańska. A to za pracą czy szkołą?
Kariszu, ty nas szukasz? <laughs> Dobra, ile tam masz? 6 punktów życia.
Déjà vu.
No już użyłem, dobra, no zabijmy go za 8. Bo on bloku nie. Dobra, szczura nie ma. A my już jesteśmy w irytacji.
Z rodziną Szczecin już się znudził. A to jestem zdziwiona.
Aż taki nudy ten Szczecin?
Przecież macie morze.
<laughs> Jesteś sam. Czemu ty dajesz blok na sojusznika, jak nie masz sojusznika? Dobra, weźmy sobie bloka. Teraz tak.
Plażę nam zamknęli, to nie ma co robić.
<laughs> W sumie ogłuszenie może byśmy wrzucili mu. No i tak już mam tutaj problemy poważne. I za 7 jeszcze go zlejemy. Dobra, zakończ turę. Déjà vu w pierwszej kolejności. Mogę kurde na szczura <laughs> użyć déjà vu. Dodajmy sobie blok.
Ładne oczy ma postać.
Zakochałeś się, mówisz? Witaj, Mateuszu. Dobra, trzaśnij go. Ile tam mu zostało?
Niech będzie Helltaker, my już przeszliśmy tę grę.
Ale Helltaker to nie jest demo przede wszystkim.
To po drugie. <laughs>
Jeden szczur jeszcze ma. Nie ma szczura, dobra. Wygrałeś. Jej! Teraz ma jakie oczy, kurde.
Jak robaki by mu wychodziły.
Scabby rats, eh?
Scabby Rats. A, przepraszam, myślałem, że będzie coś tu jeszcze się działo.
Have they bitten you badly?
Mother doesn't let me talk to wolf ones.
Hmm. She isn't here, is she?
Długo się grało? No, od 17 gramy.
Nie, chodzi o ten Helltaker. Nie wiem, tak z doskoku po prostu.
A, nie.
I don't know. I tried to check the tavern, but I couldn't get in.
I see. It's dangerous to walk around all alone in the night, you know. Especially for someone with such distinctive eyes. I am Tahon.
Tahun.
And what is thy name, boy?
Podejmujesz ważną decyzję fabularną pod wpływem emocji. Im bliżej do skroju osi, tym szybciej postać sama podejmie decyzję. A, o ty świnio. Tolen. Jestem Tolen.
Będziesz mówił panu na P ten? Jak masz na imię?
A co jest tym złego, że powiem, jak mam na... Co to zmieni w tym momencie, że się dowie, jak mam na imię, no?
Hmm. I am afraid that finding your mother won't be so easy right now.
No i, ale mimo wszystko, ja wiem, że on kłamie.
Let's go to the temple.
Nie idź, nie idź.
I'll dress your wound. We'll chatter a little, and then somebody shall walk you home.
O. Nie, Mateuszu, powyżej 10 jest, a czy że wszystkie zagramy, to nie wiem.
But my mother!
Nie idź, kurde. Nie bądź głupi.
Your mother would be only an obstacle right now.
A słyszał pan o przestrzeni osobistej?
You're coming with me. I'll show you to my brothers. <laughs> I can't be so selfish not to.
Nie wiem, czy możemy dalej kontynuować tę grę.
No i dlatego trzeba było, że nie i...
<laughs> Uciekaj! Uciekaj!
No!
There's no escape from destiny!
Ktul przyszedł, siema Ktul. A, i to tyle, rozumiem. Dobra. Więc mamy za sobą pierwsze dzisiejsze demo. Dziękuję za przejście dema. Cóż się dowiedzieliśmy, że może być creepy. Zespół projektu Szczur. Ja się napiję po prostu z wrażenia.
Szczerze to aż mały glut, myślałem, że tam Cthulhu jest, kurde. Ale szczerze aż tak dużo ciężko powiedzieć po jednej walce, nie? No ale jest
Można widać, że połączenie, jest pomysł, coś połączenie dwóch gier i dodanie czegoś od siebie, więc
taka średniawka. No ciężko oceniać po jednym demie, gdzie była tylko jedna walka, prawda? Ale to jesteś w stanie zrozumieć mniej więcej, na czym ma polegać. Znaczy fabuła na pewno jest ciekawa.
czymś to może ten chcieć...
Szczerze, jak na razie, jeśli miał oceniać samo demo, to bardziej fabuła niż walka była ciekawa. No ale to tylko była walka ze szczurami, to też ciężko oceniać walkę ze szczurami. <laughs> No to szczury były, no kurde. Nic ciekawego.
A może Szczurnado będzie na koniec i ja wtedy kupuję grę, jak jest Szczurnado.
Jest pan Tomasz Gimper działowy na koniec. Dobra, to możemy chyba...
Poczekaj, jak tam całe niech napisy zejdą i tyle.
Więc chyba już to raczej tyle jest tak naprawdę. On nie robi, no programistą nie jest. On jakby jest... Z tego, co się orientuję, no, to on założył to wszystko, tak hajs daje czy coś, ale raczej no, nie programistą nie jest, nie tworzy tej gry.
Twarzą gry.
Dobra. I to tyle, jeśli chodzi o to pierwsze demo, więc to tyle z projektu Szczur.
No.